No, w tym przypadku luksus niech się kojarzy z komfortem, z wygodą spania. E, od kilkunastu lat e, zajmuję się produkcją poduszek, które mają naturalne, sypkie wypełnienie. Jest to łuska gryczana, czyli inaczej mówiąc okrywa nasienna gryczana. Jest to izolator, e, który ma doskonały i kształt, i skład biochemiczny, i z powodzeniem e, można go stosować przede wszystkim w poduszkach, również w materacach jako wypełniacz. Oferta jest skierowana e, praktycznie dla wszystkich, dlatego że każdy e, ma możliwość e, komfortu w czasie snu, dobrego podparcia. E, Poduszki działają e, najlepiej ortopedycznie, nie przegrzewają głowy, dają komfort snu, dobre podparcie. Wypełnienie jest antyalergiczne. Nie można takiej poduszki porównać do innych wypełnień, często sztucznych. Takie poduszki sztuczne robią krzywdę naszym kręgosłupom. Na poduszkach z łusek gryczanych człowiek się wysypia, bo one gwarantują indywidualne podparcie. Poprzez to podparcie zapobiegają skrzywieniom, bólom głowy również pochodzenia kręgowego. Polecane są osobom z dolegliwościami barku, zespół bolesnego barku. Poduszki są dostępne w sklepach w Polsce, w sklepach ortopedycznych, zielarsko-medycznych. Poduszki przez nas produkowane sprzedajemy również na targach medycyny naturalnej w większych miastach w Polsce. Poprzez internet jest strona w internecie dobre poduszki kropka p l. Zapraszamy tam oczywiście.